Witam serdecznie, Małgorzata Nawrocka i saga Anharydów. Doprawdy, kiedy pisałam pierwszy tom, można zobaczyć najchudszy, czyli Anhara właśnie, nie przyszło mi do głowy, że potrzeba komentowania świata współczesnego nastolatkom w formie fantasy rozrośnie się w kilka tysięcy stron realnych, w tej chwili już w poczwórnej sadze. Państwo pewnie wiecie, mam nadzieję, a jeśli nie, to uprzejmie tylko powiem, że pierwszy tom pod tytułem Anhar, jak sama nazwa wskazuje, Anhar, czyli antyHarry, to był wprost komentarz do Harry'ego Pottera Joanne Rowling. Kolejne tomy pociągnęły tę opcję. Natomiast szczególnie uwagę Państwa chciałabym zwrócić na ostatni tom, Ajram, Ostatnia Tajemnica. To jest tom, który w taki metafizyczny sposób zamyka historię Anharydów. Jak sugeruje okładka, za dużo nie mogę powiedzieć, bo przecież mam nadzieję, ktoś do tej książki zajrzy i mam nadzieję zafascynuje się nią. Ale jak sugeruje okładka, będziemy krążyć wokół największych tajemnic wiary. Czyli walka dobra ze złem doprowadzona zostanie do momentu, kiedy trzeba się będzie skonfrontować z prawdą, wielką, mistyczną prawdą o ofierze Boga, zamkniętej w tym właśnie takim średniowiecznym, pięknym, z muzeum specjalnie wypożyczonym na okładkę kielichu. Zachęcam Państwa też dlatego, że wydaje mi się, że współczesna młodzież bardzo potrzebuje chrześcijańskiego fantasy. W porównaniu z opcją fantasy politeistycznego, niechrześcijańskiego, takich ofert jest bardzo mało. I nawet dla porównania, jak może wyglądać opowieść fantastyczna o walce dobra ze złem z punktu widzenia pisarza chrześcijańskiego w porównaniu z taką opcją, powiedzmy, lekko wyjałowioną duchowo fantasy skierowanego do pokazania jakichś zmagań dobra ze złem poza wartościami chrześcijańskimi, chociażby z tego powodu warto sobie poczytać. Bez kompleksów, po paru już nagrodach literackich drugi tom na przykład dostał Feniksa na międzynarodowych targach, więc nie ma się czego wstydzić. Polecam Państwu bardzo serdecznie te opowieści. Wiek czytelnika moim zdaniem 10-110. Powinniście być zadowoleni. Dziękuję uprzejmie. Małgorzata Nawrocka.